Cześć widzowie, witamy Was na naszym kanale, a dzisiaj test takiego słodycza z Bułgarii.
Fajne są.
E, w ogóle to nie jest tak, że kupiłam, kupiliśmy go dwa tygodnie temu albo dłużej. Chyba <laughs> prawie miesiąc, ale okej.
Ja się ich boję.
Dobra. I to w ogóle kosztowało chyba dziewięć złotych. Zaraz dobra. No to unboxing i w ogóle dobra, z folii już wyjęliśmy, bo nie miało sensu. Nie, nie ma opcji.
Mm.
Się tego boję, patrzcie, jak to wygląda.
Co? Ja się tego boję!
Są ewidentnie jakieś galaretki w cukrze.
Mm, ja się tego boję.
Dobra, otwieram. No to unboxing.
Mm. Boję się.
O kurna.
Biorę jeszcze jakąś. Ja chcę to.
Czekajcie, pokażemy widzom z bliska.
Ja chcę to.
Tu, tu piękne to jest.
To jest chyba jakoś sklejone.
To nie jest tak, że boimy się to zjeść.
To jest straszne.
W Bułgarii tego było mnóstwo.
To jest sklejone.
To są czerwone, żółte, pomarańczowe. I dawaj, ja chcę.
To jest czerwony.
Dobra, ja, ja sobie w takim razie biorę... Jaki bierzesz?
Ja.
Chyba ten.
Dobra, tutaj widać taki środek.
Ja żółty. O, tutaj z boku nie ma, jej!
Dobra, tutaj, tutaj nie ma. E, tutaj nie ma.
O, o kurde, tutaj też nie będzie z boku.
Tak wygląda środek.
To jest w cukrze pudrze.
Biorę jednak to.
Dobra, to jest to samo chyba.
Dobra.
Czekajcie.
Ja się boję tego spróbować.
Wiecie, ile tego cukru tam jest? O kurde.
Ja się poleciałam się.
Natalka, pokaż się.
Boję się.
Zaraz wracam. Piękna mina Natalki. Chodź tu bliżej.
To jest takie, takie Ja to odkładam.
No ale weź to jeszcze.
Dziwne.
Ja spróbuję jeszcze bez galare, bez tego, bez galaretki, bez tego. To nie jest galaretka.
Mm.
Biorę ostatniego małego gryza. Położę tutaj. A potem może dojem, zobaczę.
Ja też położę tutaj. W ogóle nie smakuje jak galaretka.
Ma dziwną strasznie konsystencję.
Mm. Nie ma dziwny.
Zgnieć to widzą. Blisko. No, zgnieć. Nie wiecie, to jest jakieś takie dziwne.
To jest jadalne.
Ej, ja się serio tego boję. Ja tego nie wiem, czy zjem resztę.
Ja zaraz pójdę umyć ręce, bo mam małych.
A więc ja oceniam takie cztery na dziesięć.
Ja też.
A ty, Kuba?
Eee, trzy.
Pyszne. Dobra, bajo.
Musimy to zjeść, pa.
Pa!